Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z zapowiedzi ciekawych tytułów growych, nadchodzących ze swoją datą premiery wielkimi krokami. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o kolejnej produkcji, która z jednej strony wygląda bardzo obiecująco i z pewnością nie mogę się doczekać, aż wpadnie w moje ręce, z drugiej jednak także dotyczą jej określone zgrzyty, napawające pewną dozą niepewności. Ale do rzeczy. Tempest Rising to klasyczna strategia czasu rzeczywistego nawiązująca, aby nie powiedzieć wręcz czerpiąca pełnymi garściami z serii Command & Conquer. Zresztą studio twórców złożone jest z ogromnych fanów owej sagi i jak sami oni określili, chcieli oddać jej w ten sposób cześć, a i przy okazji, przy odrobinie szczęścia nakłonić obecnych posiadaczy praw do marki do jej odnowienia. A skoro już mowa o twórcach, za grę odpowiada zrestrukturyzowane studio Slipgate Ironworks, które ma na swoim koncie parę ciekawych tytułów, ale jak dotąd były to jedynie shootery, zaś wydawcą ma być słynne THQ Nordic, co już zwiastuje nam dobre finansowanie franczyzy. Sama gra zaś ma ujrzeć światło dzienne w bliżej nieokreślonym 2023 roku. Ma być spolszczona poprzez napisy i zaoferowana użytkownikom komputerów osobistych, bo wiemy, jak to na konsolach bywa ze strategiami, niby się zdarzają, ale ze względu na ograniczenia wynikające z pada są jednak rzadkością. Przy czym już teraz zapowiedziano cenę produktu, która została wyznaczona na 180 zł. Czyli całkiem po pieniądzach. Mało tego, co prawda obecnie nie ma potwierdzonych informacji dotyczących edycji pudełkowej czy wręcz kolekcjonerskiej, ale twórcy parę razy w wywiadach zainsynuowali, że nie wykluczają podobnej dystrybucji. Ale z czym się to w ogóle je i czego ta cała gra tak naprawdę dotyczy? Ano dotyczy ona szeroko rozumianej laurki względem klasyki gatunku. Będziemy tutaj zatem mieli trzy grywalne nacje i dwa dostępne surowce, budowę bazy i fortyfikacji, kreowanie armii dzielącej się na jednostki powietrzne, a także lądowe, a te zaś z kolei podzielimy na piechotę i wojska zmechanizowane. Aha, no i będzie również pewna forma floty, czyli poniekąd norma. Normą można określić także interfejs i wygląd całości dzieła, bowiem naprawdę śmierdzi ono konkurencją. Choć tutaj dodam od siebie, że to, co wyjątkowo mocno mnie urzeka na tym etapie produkcji, to przede wszystkim grafika. Grafika, która zdecydowanie jest fajna. Ragdoll ludzkich ciał jest miły dla oka, landszafty są niezwykle misternie przygotowane, a energetyczne narośla będące okiem cyklonu całej produkcji wręcz wprowadzają w osłupienie. I chyba także nie jest przypadkiem, że dosyć inwazyjnie przypominają one bioniczną substancję z Wojny Światów. Nie wiem, czy pamiętacie ową słynną scenę, gdy trójnogie maszyny kosmitów rozpylają na ziemi ludzką krew i cała okolica poczyna być porastana dziwaczną czerwoną rośliną.
I tutaj w sumie jest podobnie, przy czym efektu dodają okazyjne wyładowania elektryczne. No fajnie, ale już na dobry start powiedziałem coś dziwacznego, no bo przecież na litość boską, jaka energetyczna roślinność, to co to jest w ogóle za uniwersum? Odpowiedź brzmi science fiction. Świat gry jest ulokowany niby na Ziemi i niby, jak określili twórcy, to nasz wszechświat, ale jednocześnie alternatywna rzeczywistość rozwojowa ludzkości. W tym uniwersum będziemy walczyli jako ludzie o dominację nad globem po zakończeniu gigantycznego konfliktu atomowego. Słowem mówiąc wprost, zimna wojna potoczyła się inaczej. Bolszewicy nacisnęli jednak czerwony guzik w konflikcie kubańskim i wszystko trafił szlag, a po latach, dokładniej precyzując w roku 1997, gdy narody Zachodu, czytajcie te bardziej dostatnie i zaawansowane technologicznie, poczęły wychodzić z bunkrów przeciwatomowych, okazało się, że jednak nie wszystko poszło w diabły. Ziemia bowiem nadal stoi, na powierzchni dalej żyją ludzie, dalej obecne są różne strefy klimatyczne, choć te wraz z nastaniem zimy atomowej uległy swego rodzaju wymieszaniu. Tym, co się z kolei zmieniło, jest za to pojawienie się tak zwanych pnączy nawałnicy, które nie do końca wiadomo, czym tak naprawdę są i skąd się w ogóle wzięły, ale dominują stary, poczciwy glob, przy czym można tutaj także zaobserwować sowitą korelację pomiędzy miejscami, gdzie głównie spadały głowice atomowe, a obecnym występowaniem pnączy. I jeśli na tym etapie sobie myślicie, kurde, ale fajnie, trochę jak z Tyberium w Command & Conquerze, tylko że tym razem mamy nową grę, nową fabułę, nowe stronnictwa i nową grafikę. To musi być hit. Jeśli faktycznie tak myślicie, to powiem wam, nie jesteście sami. Ja również na początku przyklaskiwałem owej tezie, ale z biegiem czasu im więcej na te tematy czytałem, tym mocniej mi mina zrzedła. To właśnie dlatego mówiłem wam, że nie jestem pewien całego tytułu. Posłuchajcie bowiem detali. Pnącza nawałnicy szybko się rozrastają i wydają się być niebezpieczne dla ludzi, ale dają tym samym przy ich przetworzeniu gigantyczne ilości energii, czyli dokładnie tak jak w wojnach o Tyberium. Ludzkość podzieliła się głównie na dwa stronnictwa. Kraje bogate, zjednoczone, walczące z pnączami o czystość naszej planety, tak zwane Global Defense Forces, oraz biedne o charakterze terrorystycznym, które przyzwyczaiły się do bliskości pnączy i im przyklaskują, dopatrują się w nich przyszłości ludzkości, czyli tak zwane The Tempest Dynasty.
No, tak jak w wojnach o Tyberium było z GDI i Bractwem Nod, co również zostało wytknięte deweloperowi, że zasadniczo GDI i GDF wydają się swoimi kopiami. Nawet logo i kolorystykę mają podobne, żeby nie powiedzieć nieomal identyczne. No, sporo tych podobieństw. Co prawda twórcy zaczęli się bronić, że nie, to nie jest to samo, bo podobieństwa niby występują, ale to dlatego, że to jest ten sam wszechświat, ale przecież inne uniwersum i jak to w ogóle tego ludzie mogą nie dostrzegać. No ale mówiąc po prawdzie, gra wydaje się być nie tyle zainspirowana, co wręcz nachalnie zżynać z oryginału, co jest tym dotkliwsze, że wygląda naprawdę dobrze. Choć ten wygląd także wydaje mi się nieco podejrzany. Nie wiem, czy tylko mnie niektóre budynki Tempest Dynasty przypominają budynki Bractwa Nod. Wiecie, te ręce wyciągnięte do góry? Serio? Na poważnie? A to niestety nie wszystko i zapnijcie teraz pasy. Jak określili twórcy, tak jak zresztą już mówiłem, nacje mają być trzy, z czego dwie będą miały własną kampanię i będą to właśnie te, które dotąd wymieniłem. Każda kampania pokaże wydarzenia z innej perspektywy i każda z nich będzie złożona z 15 niezależnych misji. A gdzie trzecia nacja, zapytacie? Grzechu nasz ty drogi kłapouchu. Odpowiadam, że nie wiem. Jak Pan Jezus powiedział? Pan Jezus powiedział, nie wiem. <laughs> Nie no, ale już tak na poważnie. Na razie jej po prostu nie pokazano, ale to, co dotąd zdradzono, to cytuję. Trzecie stronnictwo jest tajemnicze, jego pojawienie się będzie nagłe i niespodziewane, zaś charakter bezpośrednio związany z pnączami, na które nagle uzyskamy zupełnie nową perspektywę patrzenia. Trzecie stronnictwo związane będzie z pojawieniem się pnączy na ziemi. Koniec cytatu. No i na tym etapie wypadałoby oznajmić, nie mam więcej pytań do świadka, rzucam mikrofon i wychodzę z sali sądowej, bo jeśli to nie jest chamowate przeklejenie screenów, no to już nie wiem, to już niech mnie dunder świśnie i ogromna kaczka brudnym odbytem wytarmosi. Na litość boską, naprawdę, po tylu latach tworzycie nową grę strategiczną, wydając na nią niemałe miliony, bo to nie jest tytuł indie i nie możecie wymyślić, nie możecie wysilić się na inną fabułę? No wiecie co? No bo mam nadzieję, że nikomu nie zaspoiluję wojen o Tyberium, ale gra ma już swoje lata, więc kto był nimi zainteresowany, ten raczej wie, że w połowie trzeciej części nagle się okazywało, iż kryształy energetyczne, tytułowe Tyberium, pochłaniające Ziemię nie były samoistnym bytem, a kosmicznym nasieniem, którzy to kosmici potem pojawili się na Ziemi, aby zebrać ich plon. Przecież tutaj na pierwszy rzut oka wszystko zdaje się wyglądać wypisz, wymaluj tak samo i to do tego stopnia, że jak mi się udało ustalić, jak wyczytałem w internetach, twórcy zostali oskarżeni o łamanie praw autorskich.
No, w sumie jeszcze ta gra nie wyszła. No, to ciężko jest spekulować, jak to ostatecznie będzie wyglądało, no ale obecne skrawki fabuły są tak podobne do Command & Conquera, że ciężko się dziwić, że nawet sami twórcy zaznaczają w swoich wywiadach, że ich trzecia frakcja to, cytuję, nie będzie to, co myślicie. Koniec cytatu. Więc nie wiem, jak mam teraz na to patrzeć. Tak czy inaczej, przechodząc beznamiętnie dalej, warto nadmienić, że zapowiedziano, iż stronnictwa nie będą swoimi wiernymi odbiciami, a każda z nacji będzie miała własną ekonomię, mechanikę i odrębny zestaw jednostek. Czyli przy odrobinie szczęścia nacje będą się od siebie różniły, tak jak rasy w starym dobrym StarCrafcie 2. A to dobrze, to rewelacyjnie. Do tego na mapach gry czasem rozesłane będą czysto neutralne siły, które będzie można zdominować i wykorzystać. Z kolei gameplayowo grając na przykład piechotą będziemy mogli obstawiać puste budynki i wykorzystywać je w formie bunkra. To, co jest delikatną, w sumie mało znaczącą, ale jednak jest różnicą względem Command & Conquera, to fakt, iż tutaj budynki, które stawiamy, nie budują się natychmiastowo. W tych strategiach zawsze było tak, że klikam, a struktura stawia się w sekundę, góra dwie. Tym razem po ulokowaniu obiektu na mapie będzie on się musiał przez jakiś czas budować, co także wpłynie na rozgrywkę, choć głównie na tryb multiplayerowy. Kolejna różnica to cutscenki, których podobno ma być całkiem dużo i które alternatywnie względem konkurencji mają być wykonane na silniku gry. Teoretycznie to normalne, powiedzmy sobie szczerze, ale wiemy, że C&C zawsze te przerywniki filmowe, no dobra, no może nie zawsze, ale w większości miało kreowane w realnym świecie, no i były one grane przez prawdziwych aktorów. Jest to spuścizna gier z lat 90., kiedy to łatwiej było nałożyć na siebie jakąś narzutę i udawać, że się jest kosmitą, niż tego kosmitę autentycznie wyrenderować. Mimo wszystko przez ostatnich 30 lat technologia poszła znacząco naprzód, więc miło, że od tego odchodzimy. Zresztą ta gra aktorska również pozostawiała tam nieco do życzenia, więc przy odrobinie szczęścia teraz będzie po prostu lepiej. Inna kwestia, że tym razem podobno mamy podejmować w kampanii trudne wybory moralne, które będą rzutowały na kształt samej fabuły. No i to jest już spory powiew świeżości, bo niby zdarzały się gry pokroju StarCrafta, gdzie te wybory niby były, ale czy miały one wielki wpływ na to, co się dzieje? No myślę nie aż tak. Tutaj ma być inaczej i gracz ma mieć możliwość prowadzenia fizycznej rozmowy podczas cutscenek, niczym w klasycznych RPG-ach. Będziemy tu wybierali opcje dialogowe, uzyskując tym samym dokładne specyfikacje zadania, otoczkę fabularną, no i może coś więcej. Super. To, co z kolei nie jest super, to obecność limitu populacyjnego, który sprawi, że nasza armia nie przekroczy określonej liczebności. W sumie nie ma wielu gier strategicznych, które go zdejmowały. W każdym razie no ja bym był w stanie je policzyć na palcach jednej, góra dwóch rąk.
No ale zawsze jest to fajna rzecz. Tutaj niestety tego nie będzie. To, co z kolei tutaj będzie fajne, to możliwość ustawiania zasieków i szeroko rozumianych fortyfikacji od murków przez worki z piaskiem, a na drutach kolczastych skończywszy. Do tego, jako iż gra to futurystyczna, alternatywna historia, będziemy w niej mieli zarówno elementy, które można przyporządkować do realnego świata, na przykład podstawowy czołg GDF, bardzo mi przypomina amerykańskiego Abramsa i wydaje mi się, że nie jest to przypadkowa zbieżność. W każdym razie w grze pojawią się takie jednostki, jak i tym podobne, które nie imają się prawdziwego świata, przy czym ogólnie jednostki mają być wyposażone w swoje specjalne zdolności, wymuszające na graczu mikrozarządzanie. To, na co sam zwróciłem uwagę, to choćby oddziały dronów bojowych, złożone z żołnierzy piechoty, którzy sterują maszynami, a także z samych maszyn latających. Możemy tam zarządzać i jednym, i drugim, a to oznacza, że operator drona po jego zestrzeleniu w dalszym ciągu pozostanie żołnierzem na froncie i będzie mógł walczyć z wrogiem choćby przy pomocy broni palnej. Na materiałach promocyjnych widać było także zrzuty wojsk powietrzno-desantowych, ale ciężko powiedzieć, z czego one wynikają, czy z jakichś umiejek, pracy koszar, czy być może jest to oskryptowane fabularnie, ciężko na razie rzec. A teraz pozwólcie, że przedłożę Wam w skali 1 do 1 wypowiedzi twórców. Cytuję. W pierwszych dniach planowania i rozwoju nasz zespół połączył wzajemną miłość i uznanie dla wielu podstawowych systemów rozgrywki stworzonych przez Command & Conquer oraz niesamowitych wrażeń, jakie zapewniało. Z pewnością czerpiemy inspiracje między innymi z serii Command & Conquer, ale dzięki Tempest Rising tworzymy wyjątkowe wrażenia. W Tempest Rising nie ma dobrych ani złych frakcji. Obie frakcje w trybie dla jednego gracza, The Tempest Dynasty i Global Defense Forces, walczą o to, co uważają za słuszne. Nikt nie jest naprawdę dobry, a jako gracz będziesz musiał podejmować wiele trudnych decyzji w obu kampaniach. Zaznaczamy tym samym, że bardzo ważna jest dla nas ścieżka dźwiękowa. Obecnie mamy 4 kompozytorów, a w nich byłego kompozytora z Wiedźmina, Adama Skorupę. Będą tu utwory metalowe, orkiestrowe, jak i takie z gatunku Dark Ambience Industrial, choć w tym temacie więcej nie zdradzimy. Na pytanie dziennikarzy o to, dlaczego deweloper tworzy taką grę, odpowiedziano, cytuję: zespół stojący za Tempest Rising powstał ponad 3 lata temu i działa całkowicie niezależnie od innych zespołów Splitgate. Mamy ponad 100 pracowników w składzie, którzy aktywnie pracują nad grą z kilkoma weteranami RTS-ów na pokładzie. Od początku ważnym było dla nas stworzenie tytułu, który wyznaczy światową klasę dla gier strategicznych. Mamy u siebie wielu zapaleńców gatunku i nie ukrywamy, że mamy nadzieję zainspirować Electronic Arts do zrobienia nowej odsłony Command & Conquera. Obdarzamy te RTS-y wielką sympatią tak samo jak ich twórców i chcielibyśmy, aby gatunek się odrodził na nowo. Twórcy wypowiedzieli się także o trybie multiplayer następującymi słowy, cytuję: Absolutnie chcemy pomieścić ludzi, którzy grają tylko w kampanię i potyczki, a także zwykłych fanów gry wieloosobowej na wysokim poziomie. Tempest Rising jest wyraźnie zaprojektowane z myślą o połączeniu dostępności z głębią rozgrywki. Podczas gry kilka jednostek ma zdolności aktywowane przez gracza. Zdolności te są stworzone tak, aby były łatwe w interakcji dla zwykłych graczy, jednocześnie zapewniając weteranom RTS-ów możliwości mistrzowania w rozgrywkach multiplayerowych. Nie możemy się doczekać udostępnienia dodatkowych szczegółów na temat naszych jednostek, struktur i mocy wsparcia. Koniec cytatu. Co jeszcze istotnego mogę Wam przekazać? Chyba całkiem ciekawą informacją jest fakt, że gra osadzona została w uniwersum, które już poniekąd istnieje, mianowicie prezentuje ona ten sam świat co tytuł Iron Fury. Tyle tylko, że w Tempest Rising przenosimy się o 100 lat wstecz, przy czym dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest Iron Fury, sam przyznaję się również bez bicia, nie wiedziałem i musiałem to sobie wygooglować. Jest to retro shooter wypuszczony na światło dzienne w 2019 roku. Rzekomo do cieszenia się strategią nie będzie potrzebna znajomość shootera, ale twórcy zaznaczyli, że będzie tu kilka oczek puszczonych w kierunku fanów i wyjaśnione zostanie kilka rzeczy, które tam pozostawały tajemnicą. Na koniec dodam, że po pierwsze na pytanie, czy będzie możliwość rozgrywania kampanii w kooperacji, odpowiedziano, że obecnie za wcześnie, aby o tym mówić, jednak studio jest wielkim zwolennikiem podobnych rozgrywek. Po drugie, koncepcja na stworzenie RTS-a powstawała rzekomo już od roku 2014, a aktywny rozwój był prowadzony od 2019 roku, jednak zanim nie uzyskano jakichś wymiernych efektów, które warto pokazać, nie wychylano się za specjalnie z projektem. No i na koniec po trzecie, obiecano, że w nadchodzącym czasie światło dzienne ujrzą także informacje na temat trzeciej, ostatniej frakcji z tytułu, o której obecnie nie wiadomo nic. No i to wszystko, co jak dotąd wiemy o grze. Przyznacie, że brzmi to całkiem ciekawie i wygląda co najmniej miło dla oka. Tytuł wydaje się być obiecujący i kto wie, czy nie zrobi furory. Obawiam się w nim niestety tej jednej rzeczy, o której wam już przedkładałem, mianowicie tej fabuły. Ja wiem, że dla wielu graczy w RTS-ach odgrywa ona stosunkowo niewielkie znaczenie, no ale póki co brzmi ona jak totalna zrzynka z wojen o Tyberium. Mało jeszcze wiemy, wszystko się jeszcze może odmienić, być może jest to niepotrzebna obawa. Tylko czas może odpowiedzieć na takie pytanie, czy to będzie zrzynka, czy nie będzie, ale jeżeli by się okazało, że tak, no to niestety nawet najciekawsze frakcje oraz najpiękniejsza grafika tego nie uratują. Gra musi mnie czymś zainteresować, zaciekawić, popchnąć do jej eksplorowania. Liczę zatem na świeże pomysły, zwroty akcji i zaskoczenia. A jak będzie, czas pokaże, zobaczymy.
Tyle ode mnie na dziś, tyle ode mnie na temat Tempest Rising. Ciekaw jestem, co wy myślicie o tej grze, kiedy usłyszeliście to, co ode mnie usłyszeliście i kiedy zobaczyliście to, co zobaczyliście w tle. No bo naprawdę to wygląda ciekawie. Jestem ciekaw, czy chcielibyście tym podobny tytuł zobaczyć na kanale, czy napalacie się na niego, czy planujecie go być może zakupić, czy będziecie w ogóle śledzili informacje odnośnie owej produkcji. Jestem ciekaw, piszcie w komentarzach, wszystkie komentarze oczywiście przeczytam. Na dziś ode mnie to tyle, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli materiał się podobał, nie zapominajcie o łapkach, jeżeli chcecie wspierać kanał, nie zapominajcie także o Patronite, dzięki składkom na nim być może kiedyś kupię i ogram na Waszych oczach Tempest Rising. Hej ludziska, cześć!